Witam serdecznie. Dzisiaj trafiła mi się zmywarka. <clears throat> I co? Zmywarka, już wymontowałem tutaj pompkę. Elektrozawór do wody. Zmywarka oczywiście odwrócona do góry nogami, bo wszystko jest, to co ważne jest pod spodem, pod zmywarką. <clears throat> Także trochę mi to pracy zajmie. Wymontuję wszystko w pierwszej kolejności na stół, później to posegreguję, zobaczymy, co jest sprawne, co niesprawne. I później będę rozbierał, no. Chyba że komuś, że jak na przykład ten elektrozawór będzie dobry. Już widziałem takie podlewanie, że z tej strony woda przychodzi, elektrozawór sterowany jakimś zegarem czasowym i tutaj podlewamy sobie w, w ogródku. Także różne rzeczy ludzie wykorzystują. I też chcę Wam powiedzieć, że było trochę wolnego, pooglądałem sobie kanały na YouTubie, dużo fajnych ludzi, dużo fajnych kanałów związanych z recyklingiem. Pozdrawiam wszystkich, nie będę tutaj wymieniał po, po kolei, gdzie, gdzie komu dałem łapkę w górę i kogo zasubskrybowałem. No piszcie pod moim filmem, może jeszcze gdzieś nie byłem na jakimś, na jakimś kanale związanym z odzyskiem, z recyklingiem. Dajcie znać po prostu. No nic, teraz wezmę, przyspieszę trochę film. Pierwsza rzecz, wymontowuję to, co jest do wymontowania i później zobaczymy, co było w tej zmywarce.
Powiem tak, że jeszcze tyle materiału na stole nie miałem. To jest praktycznie wszystko. I kable, i y, silniki, pompki, y, zawory, nierdzewki, śrubki. No, tak jak widzicie, cały stół zajęty. A ze zmywarki tylko została nierdzewna skorupa. No i też śmieci, gumki, jakieś takie y, plastiki, rurki, uszczelki. No dobra, trochę to męcząca, męczące zajęcie, dużo tych, dużo śrubek, dużo takich drobnych elementów. Wszystko trzeba było, trzeba rozkręcić, by dostać się do kolejnej rzeczy.
W następnym odcinku posegreguję stal do stali, nierdzewkę do nierdzewki i te ciekawsze rzeczy elektryczne pokażę Wam na samym końcu. Najpierw uporam się z tymi rzeczami stalowymi, bo jest naprawdę tego dużo, jakieś sitka, siteczka, yy, tak jak mówię, śrubki, śrubeczki, prowadnice. Dobra, do następnego razu. Pamiętajcie o tym, yy, by polecać mi jakieś kanały pod tym filmem. Może yy, jakiś jest ciekawy kanał o demontażu różnych rzeczy, o odzysku miedzi. Piszcie, tak jak mówię, pod filmem. Wszystkiego dobrego, zostawiajcie to, co trzeba. Na razie, do następnego razu.